No dobrze, zaczynamy nasz kwiatuszkowy łańcuszek. Ja tutaj dla przykładu jeden kawałek zrobiłam, przyozdobiłam trochę. Jak ktoś ma maszynę, to może się też pobawić w jakieś przyozdabianie. Nic skomplikowanego, a dziecku może zrobić naprawdę dużą przyjemność. Dobrze, to zaczynamy. Zaczynamy od 4 oczek łańcuszka. 4 oczka łańcuszka. 3, 4. I teraz wbijamy, jedno zostawiamy, tak jak pisałam na blogu. Wbijamy się w trzecie i robimy słupek. Dobra. Gdy już mamy słupek, tutaj już zrobiło nam się kółeczko. Robimy 2 oczka, 2 słupki, wbijamy się w kółko. Raz, dwa, dwa oczka do góry i oczkiem ścisłym zamykamy nasz pierwszy płatek. Trochę tutaj przeciągamy nasze słupki. <laughs> Przepraszam za to odgłosy, moja córka ogląda bajkę. I teraz tak, kolejne dwa oczka, dwa słupki, raz, dwa, dwa oczka do góry i oczko ścisłe. Po to tutaj jest zostawione to jedno tutaj oczko, ponieważ tak właśnie będziemy robić kolejne płatki. To będzie ich takie łączenie. I teraz tak, opuszczamy tutaj właśnie ten ogonek i robimy następne płatki 3. Raz, dwa oczka, <clears throat> dwa słupki, raz, Dwa. Dwa oczka do góry. Przesuwamy sobie ładnie wszystko. Oczko ścisłe. Mamy trzy płatki. Jeszcze dwa. Dwa oczka do góry. Dwa słupki. Dwa oczka. Oj. I oczko ścisłe. Jak widać, musimy sobie ładnie przesunąć tutaj wszystko, żeby nam się zmieścił jeszcze jeden płatek. Raz, dwa oczka do góry. Dwa słupki. Coś mi dzisiaj kamera ostrości nie łapie, no mam nadzieję, że będzie wszystko widać. Zrobię trochę w zwolnionym tempie, może pomoże. Dwa oczka i oczko ścisłe. Ok. I mamy już pierwszy kwiatek. Teraz robimy 6 oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6 i wbijamy się w czwarte. Raz, dwa, trzy, cztery, czyli dwa opuszczamy. Tutaj się będziemy wbijać i tak samo powtarzamy. Wbijamy się słupkiem zwykłym i zaczynamy płatki. Raz, dwa, dwa słupki, dwa oczka do góry i wbijamy się oczkiem ścisłym.
Przesuwamy lekko dwa oczka do góry, dwa słupki, raz, dwa, dwa oczka do góry i oczko ścisłe. No i jak widzicie, tutaj mamy łączenie. I teraz tak, o łączenie ja bynajmniej przerzucam zawsze, bo tutaj będzie tych kwiatków nam przybywało. Przerzucam. W tym momencie nam się tak nie będą te kwiatki okręcać w różne strony. I dopiero zaczynam następny płatek. Dwa oczka do góry, czyli jakby w tej połowie są dwa płatki, a w następnej połowie będą trzy, z racji tego, że ten płatek, który teraz robimy, będzie nam zakrywał tutaj to łączenie. Dwa słupki, dwa i teraz dwa oczka <clears throat> i oczko ścisłe. O Jezu. Tak. No i tak po prostu robimy to. Mówię, szału nie ma. Wszystko jest kwestią wypracowania. Dwa oczka, dwa słupki. Oczywiście zapraszam na bloga. Tam jest opis tego kwiatka. Dwa oczka, oczko ścisłe i ostatni płatek tego kwiatka. Raz, dwa, raz, drugi słupek. Zaraz Wam pokażę właśnie tą różnicę, jak ten płatek nam zasłania.
I oczko ścisłe. No i tutaj sobie lecimy już w następne 6. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. No i tutaj już będziemy się wbijać w czwarte oczko. No i tak, tutaj jak widzicie, ten płatek nam ładnie tutaj zakrywa to łączenie. No, także mam nadzieję, że się filmik przyda, skorzystacie. A na następnym filmiku pokażę bardziej trochę skomplikowany kwiatek.